Ten esej, to opowiadanie, tak tylko skomentuję troszeczkę, bo ja nie chciałem, żeby te, te opowiadania były takim wodolejstwem, prawda, żeby tam opisywać y, zbytnio, opisywać sytuację, miejsce, tyle ile jest potrzebne, żeby, żeby po prostu nie przegadać, żeby nie zagadać was. Y, napisałem to, co jest istotne, to, co jest istotne, ubierając w taką czy w inną, inną kompozycję. Ja pamiętam, jak dziś byłem wtedy młodym chłopcem i pamiętam, tam nadmieniłem chyba w tym tekście, już teraz nie pamiętam dokładnie, bo to był czas, kiedy były rekolekcje bodajże w naszej parafii Serca Pana Jezusa. Ja oczywiście zamiast na rekolekcje to poszedłem sobie tam do parku obok na ślizgawkę i tu opisałem to zdarzenie. I, i zobaczcie, to miało miejsce autentycznie, miało miejsce w moim życiu, się wydarzyło i było zapomniane. Potem ja, nie to, że tak, że ja ciągle o tym przypominałem sobie, nie, to poszło w przeszłość. I potem nagle, powiedzmy, jak czasami bywa tak, staję na ambonie, zaczynam mówić, przypowiadać Słowo Boże i nagle mi się w danej sytuacji, gdzie nagle, bo ja nie piszę kazań, nie, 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 nie spisuję, bo nie, nie żebym tam był aż jakiś tam y, taki, taki, taki dobrze ułożony i mądry, tylko po prostu leniwy jestem z natury i po prostu mi się nie chce. I to stąd, stąd się, stąd się to rodzi po prostu. Mi się nie chce tego wszystkiego spisywać, więc ja idę i często spontanicznie, bazując, karmiąc się Słowem Bożym, po prostu opowiadam i to, co nagle się rodzi w moich słowach, to, co ja przeżyłem i przypomina mi się ten obraz i zaczynam opowiadać o tym, co przeżyłem. I potem właśnie po latach wielu, wielu, już jako dorosły facet, przypominam sobie o takim zdarzeniu prozaicznym z dzieciństwa. I stąd to powstało, gdzie do tego jakoś tam można potem sobie wysnuć refleksję. I ona skończona jest taką refleksją, taką jakąś puentą, ale pozostawiona. O, dzień dobry, kochanie, chodź. Potem, potem, potem to się przypomina i, i, i ta puenta jest króciutka, ale, ale pozostajemy gdzieś tam, zaczynamy, zaczynamy nad tym siedzieć, rozmyślać, rozważać i, i mam bardzo duży sentyment do kotów, to też tutaj jest opisane, bo y, moja miłość do kotów zaczęła się w pewnym momencie, bo, bo ja kotów nigdy nie lubiłem. Ja się bałem kotów. Bałem się kotów i jak gdzieś tam na wsi był kot, czy u znajomych byłem potem jako ksiądz, gdzieś tam ktoś był na kawę i był kot, to tak, pogłaskaj, taki malutki kotek, taki chyba, że już musiałem, żeby ten na dumę nie być, że tam wąchałem, tylko czekałem, czy mnie nie udrapnie, nie ugryzie. Zawsze uważałem sobie, że te kiełki są takie ostre. I oczywiście powtarzałem stereotypy wszystkie, które, które wszyscy powtarzają na okrągło, że kot jest fałszywy, że, że kot to taki, inny. Guzik prawda. Jestem w stanie to udowodnić. A zaczęło się, tu jest opisane, od czego to się zaczęło w jednej z parafii w Łodzi, jak głosiłem rekolekcję. O to już opowiadam, to już podaruję sobie tamto, a potem przeczytam to. Głosiłem rekolekcję, słuchajcie, i miałem rekolekcję dla dzieci. I yy, na końcu, ja wtedy pracowałem na Ukrainie, Właśnie to było krótko po przyjeździe z Ukrainy, już pracowałem w Polsce, ale jeszcze żyłem tą Ukrainą i tam chciałem wspierać te nasze placówki na Ukrainie misyjne i na końcu tych rekolekcji dla dzieci no, miała być zbierana ofiara, mimo wszystko. Proboszcz powiedział, że to, żeby dzieci się uczyły też ofiarności, że to nie jest tak, prawda, żeby jej tłumaczyć o ofiarności i to będzie na cel na Ukrainę. To nieważne, żeby tam jakieś były wielkie kokosy, tylko chodzi o sam fakt, żeby to był udział jakiś. No i ja tym biednym dzieciom zacząłem tłumaczyć, wiecie, to nie jest tak, że sobie pójdziesz do taty, do mamy, powiesz, daj, bo tam będzie rekolekcjonista zbierał, to ja wrzucę, bo to było zbyt proste. Powiedziałem, absolutnie nie wolno tak robić. Pewnie, że wy nie macie pieniędzy, bo kieszonkowe już się dawno skończyły, nie zarabiacie, ale można pójść do taty, do mamy i poprosić, ale pod warunkiem, że tata czy mama da, ale za to na przykład do końca yy, Wielkiego Postu zero Snickersa, zero Coca-Coli, zamiast Coca-Coli zwykła woda, gazolka. Mniej słodko, mniej, ale to będzie ofiara. Nie? Zamiast tego Snickersa to kwaśne jabłko. To będzie ofiara. I tak dzieciom zacząłem tłumaczyć, słuchały te dzieci pilnie. Słuchajcie, nie wiedziałem, że mam taki dar przekonywania. Tego samego dnia wracam na plebanię, tam po południu już miałem dla dorosłych naukę, wracam, odwracam się, patrzę, jakaś kobieta woła na mnie, biegnie w moją stronę, nie uciekałem, bo taka dość była ładna, zgrabna pani, więc co będę uciekał? Poczekałem, pani przybiega i mi zaczyna opowiadać. Mówi, że córka przyszła do domu, rewelacja, bo mówi, mają kota w domu i ten, ta kotka się okociła i ma tylko jednego kociaka. I mówi, za żadne skarby nie możemy sprzedać tego kota ani wydać, bo córka się tak przywiązała i koniec. Nawet mówimy, już nawet moja siostra, opowiada ta kobieta, się poświęciła, mówi, weźmie tego kota, po prostu żeby ta dziewczynka mogła go odwiedzać, żeby wiedziała, że ma dobrze i tak dalej. Gdzie tam? Nawet cioci swojej nie chciała dać. I mówi, dzisiaj nagle przychodzi do domu, mówi, olśnienie w domu, bo ona przyszła i mówi, że ona kota da na ofiarę dla rekolekcjonisty. <laughs> No i w takiej sytuacji, po pierwsze, nie można odmawiać dziecku, a po drugie, słuchajcie, wyobrażacie sobie tą ofiarę tego dziecka, cioci swojej nie chciała dać, ale na ofiarę da. Słuchajcie, to była największa ofiara, jakąkolwiek widziałem w życiu, że ktoś składał. Wielkiego poświęcenia. Mówię, dobra, to mówię, wie pani co, to przynieście tego kotka, umówiliśmy się, że przyniosą następnego dnia tego kotka na ofiarę. No to myślę, co ja z tym kotem? Mieszkałem wtedy pod Łodzią, tam jest duże podwórko, chodzi kot jeden, to i drugi będzie chodził, to mniej myszy będzie po prostu i tyle. Ale nie wiedziałem, co się święci. Na drugi dzień przychodzą rodzice razem z tą dziewczynką i przynoszą kotka. Tylko ja patrzę, najpierw myślałem, że to nie przypuszczałem, że chodziło o maskotkę, o zabawkę, ale nie, żywe. Kłębek, bialutki, pers. Perski kot rasowy, myślałem, że chodzi o dachowca. No gdzie takiego na podwórko puszczę? Szybko w samochód pojechałem do, do księgarni, kupiłem książkę o, o kotach, jak się karmi, jak się pazurki obcina. Bałem się kotów. Na pierwsze rekolekcje pojechał ze mną aż tam pod Elbląg.
Parafia Młynary razem ze mną tam głosił, jeździł. No i, i tak się zaczęło. I ten kot taki, no był, był, ja wiem, z dwa tygodnie może był ze mną, jak pani, która gotowała tam w Grotnikach, zobaczyła tego kota, mówi, nigdy takiego nie widziała. I to mówię, wie pani co, ona tak często życzliwość mi okazywała, ja sobie projektowałem ciuchy, ona mi szyła, nigdy nie chciała nic za to, więc czułem taki się zobowiązany. Pani Helenko, mam dla pani kota. Popłakała się ze wzruszenia, jak zobaczyła tego kota. Szczęśliwa w podskokach leciała do domu. Się okazało, że w domu awantura, mąż się obraził. Tydzień czasu się nie odzywał przez tego kota. Wojna, bo przyniosła kota do domu. <laughs> Więc awantura, cisza, obraza, mąż obrażony. Słuchajcie, po tygodniu, tydzień czasu był obrażony. Po tygodniu okazało się, że głównym właścicielem kota stał się jej mąż. I kotu wolno wszystko do dzisiaj tam, bo mąż pani Helenki kotu na wszystko pozwala. I tu, no może ja to opisałem bardziej szeroko, tak? To był kot, którego potem wydałem, potem spotkałem na jednym z moich wystaw na wernisażu taką rodzinę, zaczęliśmy rozmawiać, okazuje się, że mają hodowlę kotów perskich, więc coś mi tam zaświtało, to nie mo- myślę sobie, nie, nie może to być przypadek. I, i potem tak się stało, że, że byłem u nich i przywiozłem kota, który jest ze mną do dzisiaj. Też jest świetna anegdota z, z moim obecnym kotem, z Eleną, bo jakieś dwa czy trzy lata temu organizowałem plener w Łebie, bo Łeba miała nade mną swego czasu taki patronat artystyczny i, i zawsze tam co roku odbywał się plener malarski. Ja wybierałem sobie osoby, z którymi chciałem jechać, no i jechaliśmy. I między innymi po raz pierwszy, niedawno co poznany, taki artysta, plastyk, grafik z Olsztyna, Olek, też się chciał załapać, więc miał przyjechać na, na ten plener. Wszyscy uczestnicy się zjechali, nie było tylko Olka. Zadzwonił, że będzie dzień później, ponieważ ma tam osiemnastkę w rodzinie, siostrzenicy, kogoś, że więc dzień później przyjedzie, dobra. Ja na ten plener, ponieważ nie miałem z kim zostawić mojej Eleny, to ją zabrałem ze sobą. I gdy Olek miał przyjechać następnego dnia, to nas nie było, bo myśmy poszli po prostu na taką retrospekcję, zobaczyć, obejrzeć, co przyjaciele moi zorganizowali nam wycieczkę, którzy pracują tam w Parku Słowińskim, mogliśmy chodzić po wydmach sobie tam, gdzie turyści normalnie nie mogą, także mieliśmy wielkie przywileje i poszliśmy, ponieważ Olek miał przyjechać, jak nas nie będzie, więc miał się zaopiekować nim jeden też z organizatorów tego pleneru, a ponieważ też ma poczucie humoru, więc zrobił to trochę z przekąsem i powiedział, jaka będzie reakcja. Gdy Olek przyjechał, nas nie było, no to mówi, co, chodź tutaj, ci pokażę, tu są pokoje, do, żebyś sobie wybrał, wiesz, i tak, zobacz, tutaj jest, mieszka Aneta z Basią, tutaj mieszka Agata z Jolką, tutaj mieszka Bartek z Piotrkiem, tutaj mieszka Krzysiek z Eleną. Ja tak myślę, kurczę, tu tak ładnie się parami, a tu się tak edukacyjnie, trochę dziwnie, no ale dobra, nic się nie odzywał. Potem było oczywiście śmiechu co niemiara, bo się okazało, że owa Elena to jest moja miłość jak najbardziej Przecudowny perski kot szukretowy. Pieprzyk ma w tym samym miejscu co Cindy Crawford, więc uroda jej jest niezmierna. I tak to się zaczęło i jestem kociarzem do dzisiaj, no, kosztem piesków, które też kocham, lubię, ale jednak moje, moim sercem zawładnęły koty i sentyment mam. To tyle. To już opowiedziałem słowami jeden esej, który jest tutaj opisany w skrócie o ofierze.